Cześć, witam Was na moim kanale. Dziś odcinek figurkowy, a to jest taki mały spoiler, czy podpowiedź, o czym będzie ten odcinek. Można go by było skojarzyć tą skrzynkę. No, gdyby to był karton, to byłby to Metal Gear Solid. Gdyby to była kostka z oczami, to byłoby to World War Robot, czyli moje ulubione, ukochane kostki ze świata Ashleya Wooda. Tutaj też taka mała zapowiedź odcinka z genialną kostką Squaro, ale to kiedy indziej. A czym Wam się to może kojarzyć? Następna podpowiedź tutaj, proszę, z flagową figurką z konsoli PlayStation, czyli Crash Bandicoot. Tak, i to taki gościu, taki właśnie gościu będzie bohaterem tego odcinka. Tutaj mała podpowiedź w postaci wkładki do pudełka, właściwie do tej zgrzewki, w której dostajemy tą figurkę. Ja kupiłem bootleg, czyli taką nieoficjalną wersję. Właściwie to nie jest bootleg, bo bootleg chyba nie powinien korzystać ze znaków towarowych, a tutaj jest to po prostu podróbka Crasha Bandicoota z Neki. Wszędzie jest NECA, wszystko jest tutaj odpowiednikiem <coughs> przepraszam, oryginalnej figurki. Kartonik był mocno, ta wytłoczka była tak już zniszczona, że po prostu jej nie zostawiłem, tym bardziej, że jest to podróbka. A kupiłem ją za grosze, żeby postawić sobie na półce. No proszę, zobaczcie, wszystko jest tutaj oryginalne z tego pudełeczka, czyli tak to się to powinno prezentować. O, w ten sposób. W środku dostajemy figurkę i ten kartonik, i tą kostkę, tą skrzynkę, która jest do złożenia. No dobra, chciałbym Wam też powiedzieć parę słów o tej podróbce, no bo nie bójmy się tego słowa, sprzedawanej w granicach takich u nas około 100-120 zł widziałem, czasami poniżej tej stówki. Czy to drogo, czy to tanio? No, oryginały Neki w tej chwili to jest w granicach, no nie wiem, ciężko mi jest odpowiedzieć, bo nawet już później nie szukałem, ale chyba 200-300 zł, czyli połowa tej ceny.
Ja kupiłem ją za jakieś takie zupełnie jeszcze połowę tej połowy, żeby po prostu postawić ją sobie na półce. Ale postanowiłem zrobić odcinek, w którym pokażę Wam, proszę, oto właśnie jest ten Crash, w którym pokażę Wam, czy jest to fajna figurka, czy nie fajna. Jest to dokładnie kopia 1 do 1 oryginalnego Crasha Neki. Z daleka wygląda naprawdę fajnie. Gdy postawimy ją sobie na półce, gdzieś tam za szybką, niech sobie stoi, naprawdę wygląda bardzo, bardzo przyzwoicie. No jest to, nie mam oryginału, żeby Wam porównać, ale musicie mi wierzyć na słowo. Każdy, kto miał oryginalną figurkę NECA w ręku, na pewno te różnice zobaczy. A te różnice są no, na pewno w malowaniu. Mój na przykład miał tutaj już zdarty nosek, który musiałem delikatnie podmalować. Ten plastik jest taki, no widać, że nie jest tak fajny jak w tych oryginałach, jest taki inny. Te wszystkie przeguby, stawy, które są tutaj akurat dość, dość proste do zrobienia, bo są duże, nie jest to tak jak w niektórych małych figurkach, no albo są bardzo luźne, albo są bardzo, bardzo, bardzo sztywne. Gdzieś tutaj to malowanie też jest takie sobie, no te oczka naprawdę też tak sobie pomalowane, te ząbki. Figurka jest fajna, bo ma na przykład tutaj ruchome te brewki, czyli możemy mu zrobić takie mocno zaskoczone oczy. Ma wszystkie przeguby, które ma oryginał, czyli możemy go tutaj ruszać trochę w tułowie, możemy mu zginać rączki. Ma te ręce w takich plastikowych, w takich rękawicach. Ale tak jak mówię, no gdzieś tam jednak widać, że to nie jest tak dopracowana figurka jak oryginał, gdzieś tutaj niedolania. No przede wszystkim tu na przykład tą nogę mam bardzo luźną, tą tak samo, a ręce są dość, dość ciężko ruszające się. Jednak no, w stosunku ceny do jakości no, jestem w miarę zadowolony. Gdzieś tam sobie będzie stał jako maskotka na półce, bo znów wydanie tak grubych pieniędzy, tak samo jak w przypadku niektórych Funko, gdzie widzę takie ceny za no, naprawdę stare figurki, i kiepsko wykonane, chociaż tam to są oryginały, to jeszcze można to zrozumieć dla naprawdę takiego hardkorowego kolekcjonera. Jest to na pewno jakaś rzecz do zdobycia, ale tutaj, no mówię, tą kwotę, którą dałem, jest to adekwatne. No może maks do tej stówki, gdybyście chcieli sobie tego Crasha postawić. No trochę niefajne jest, że ktoś, kto sprzedaje nie te Crashe, sprzedaje je w tych opakowaniach wyglądające jak 1 do 1 do Neki, nie zaznacza tego, że jest to bootleg, czy jest to wersja chińska, bo często tak widzę. <coughs> Przepraszam, przy Play Arts Kai, przy takiej firmie, której figurki już dochodzą do 1000, a sprzedawane są na przykład za 400 zł i tam gdzieś ktoś zaznacza, że jest to wersja nie japońska, tylko chińska, chociaż to też tak jest trochę oszukiwanie. Dobra, ja tutaj się pobawię chwilkę. Oszukiwanie tego odbiorcy, że to jak gdyby miałoby mu, nie wiem, wytłumaczyć to, że on jest w dwóch wersjach, a nie, że to jest podróbka. Ale no, dla mnie jest to nie fair. Tak samo jak przy Funko, przy niektórych popach też ludzie piszą, że to jest po prostu wersja nieoryginalna, no to rozumiem. Czy wersja gdzieś tam bootleg, o, tak jakby to można było tak mniej bandycko powiedzieć. Dobra, nie będę tu za długo się nad nim rozwodził. Pokażę Wam jeszcze tutaj tak dla porównania, jak wygląda taki fajny Crash z Funko. I tutaj te kolory też są super, ten Crash na tym Crash Team Racing, na tym go-karcie. Tutaj jest też ta w ogóle Funko wypuściło całą serię, gdzie tych figurek jest tam 7, później jeszcze jest ten, <clears throat> przepraszam, jest jeszcze chyba wersja też Chase któregoś. Jest ta maska Aku Aku, którą posiadam, bardzo fajna, fajny taki nietypowy pop i taka okładka też z Crashem mającym tą maskę, o, założoną. To jest taka wersja okładkowa z gry. O, tak się prezentuje. Dobra, może zróbmy tak, niech sobie tutaj ten Crash gdzieś tam będzie stał w kilku, kilku wersjach, o, żeby fajnie nam to wyglądało. Tu możemy jeszcze tego Aku Aku gdzieś z tyłu zmieścić i tego Crash Team Racing. O, proszę.
Bardzo fajny zestawik nam wyszedł. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Piszcie też, czy taka konwencja, że jak trafię jakąś podróbkę, czy gdzieś coś będę chciał Wam pokazać, to robić takie filmiki. Trzymajcie się i do następnego. Hej!